Serdecznie zapraszamy wszystkie asystentki i higienistki stomatologiczne współpracujące z lekarzami implantologami na drugą edycję konferencji pod tytułem Co dwie głowy to nie jedna – implantologia, czyli praca na cztery ręce i dwie głowy. Konferencja odbywać się będzie w uroczym miejscu podczas wielkiego i prestiżowego wydarzenia w implantologii stomatologicznej, jakim jest piąta edycja kongresu Meet the Master. Zaprosiliśmy wykładowców, pasjonatów z wieloletnim doświadczeniem zawodowym, zarówno z zakresu implantologii, radiologii, technik dentystycznych, jak i higieny stomatologicznej. Dodatkowo, aby wzbogacić naszą konferencję, odbędą się warsztaty ze znajomości realizacji procesów sterylizacji w gabinecie stomatologicznym, kosmetologii i dietetyki. Wszystkich naszych wykładowców łączy ogromne doświadczenie zawodowe, ale przede wszystkim pasja do swojego zawodu. Widzimy się w Serocku w hotelu Narwil dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Super konferencja, świetni wykładowcy, ogromny zastrzyk wiedzy. Chcemy po raz drugi zarazić Ciebie swoją pasją do implantologii. Zapraszamy serdecznie.